Jak wieczorem, o którejkolwiek chodzisz spać, tak.
Przed mym domem.
I leżysz w łóżku i zasypiasz, to ty lubisz Sebastiana Fabijańskiego?
To zależy. To zależy. W wyniku wielu wydarzeń w moim życiu ostatnimi czasy nie szczególnie.
Mhm.
Natomiast in general uważam, że jestem wartościowym człowiekiem, który może drugiemu dać dużo. Przede wszystkim mojemu synowi. Jestem przekonany, że jestem w stanie mu bardzo dużo dać. Który się wyłożył kilka razy. Niestety domena jego życia jest taka, że jest osobą publiczną, więc widzą to ludzie, bo normalnie nikt by jakoś szczególnie nie, tylko ja bym to przeżył. A skala tego jest taka, ponieważ jestem osobą popularną i chcę i pracuję nad tym, żeby sobie wybaczyć pewne rzeczy, żeby sobie ułożyć pewne sprawy i żeby sobie ułożyć życie też z kobietą, partnerką, żoną, matką dzieci w domu spokojnym, normalnym, fajnym, ciepłym.
Ale mówisz o przyszłości.
Tak, ciepłym, fajnym.
A ty się boisz kontynuacji swoich lęków w swoim synu? Czujesz coś takiego?
Wiesz to ja zindukowałem w ogóle ojca, nie? W sensie zindukowałem totalnie lęki ojca. W sensie ja przejąłem je po prostu, wiesz, jak gąbka, nie?
Okej.
Wchłonąłem to wszystko.
A teraz wasza relacja z twoim synem?
Z moim synem, wiesz co, ja mu nie funduję w ogóle lęku.
Nie boisz się, że będzie taka sztafeta pokoleń?
W sensie ja jestem, nawet moja mama, która przecież znała mojego ojca, no wiadomo, jak patrzy na moje zachowania z Bastkiem, z synem,
Mhm.
to mówi mi, że ona jest dumna ze mnie. Bo ja kompletnie w ogóle jestem kimś zupełnie innym dla mojego syna, niż był mój ojciec dla mnie. Staram się mu dawać bardzo dużo ciepła, bardzo dużo miłości, przytulać. Mój ojciec tego nie robił i chcę być naprawdę dla niego wsparciem i taką no, skałą.
A